W dzisiejszym odcinku kontynuujemy naszą przygodę z Brawl Stars Pet Simulator i słuchajcie, tak jak widzicie, pod waszą nieobecność, a w zasadzie od ostatniego odcinka, troszeczkę grałem i mam aktualnie siedemdziesiąt dwa rebirfy. Zakupimy sobie jakieś fajne rzeczy w tym sklepie, między innymi no, prędkość chodzenia, to jest must have, e, mnożnik monetek, tak z, no, z dwa razy, Benz, no i tyle, słuchajcie, <clears throat> tak to wygląda. E, no ale teraz chociaż idziemy szybko i chodzimy, słuchajcie, zachęcam was oczywiście bardzo serdecznie do zostawienia łapki w górę, natomiast jeżeli jesteście nowi, e, koniecznie zasubskrybujcie ten kanał, żeby nie przegapić kolejnych serii. My sobie otworzymy, e, jakieś to jajko, proszę bardzo. E, tak jak pamiętacie, podczas ostatniego odcinka odblokowałem, w zasadzie zakupiłem za Robuxy Megaboxa, przez co mamy no, ten mnożnik monet potężny, jak widzicie, praktycznie zbieram dwie monety i stać już nas na zakup kolejnej krainy, tak więc sobie to przyspeedrunujemy. Ostatnio zatrzymałem się na jednej z tych krain, e, ponieważ no nie było mi już stać i stwierdziłem, że w sumie, e, wolę to zostawić na kolejne odcinki, żeby wiecie, nie przyspeedrunować tego zbyt bardzo. Tymczasem kolejne sobie... Uuu, Ewa nam tutaj dropnęła. Zobaczcie, mam mnożnik sto pięćdziesiąt. E, tak to aktualnie wygląda. To jest nasza Shelly, już mi się przypomniało od os-, od ostatniego odcinka. E, dajmy sobie tutaj, co to jest. Jesteś bardzo dobrym graczem. Aha, dziękuję. Dzięki za, e, komplement. No dobra, lecimy sobie dalej. No i słuchajcie, odblokowujemy kolejną krainę, tym razem tą za sto milionów, e, coinów, więc całkiem fajnie. No i co? Mamy tutaj kolejne jajko. Ja te jajka będę otwierał, chociaż no zdaję sobie sprawę, że, e, no za dobrych petów tutaj nie, nie dostaniemy. W sensie no, na pewno nie lepszych niż, e, ten nasz najlepszy, e, którego wam za chwilkę pokażę. No ale no nic, idziemy sobie tutaj w tym kierunku i mamy kolejne jajko, otwórzmy sobie je. Uuu, mamy Jessie. <laughs> Jessie, która po polsku nazywa się Jasiu. To jest moja Piper, Piper Mariposa, która ma mnożnik dziewięćset trylionów. No, dla przykładu e, mam Rico, który ma milion pięćset tysięcy, więc, e, szału nie ma. No ten Jasiu jest zarąbisty naprawdę. To, to niezła Jessie, która się nazywa Jasiu. Ale no nic. Otwieramy sobie kolejną krainę, proszę bardzo. I tutaj chyba był ten ośmiobitowiec i, yy, Rico, którego nie widać. Tak, jak widzicie, no jest błąd w modelu Rico. Podczas ostatniego odcinka chciałem zgłosić ten błąd, ale no niestety zgłaszanie bugów nie działa, więc, e, tak to wygląda. I mamy kolejną krainę, którą kupujemy. Ostatnio jej nie odblokowałem, więc tutaj mamy nasz debiucik. Proszę bardzo. I co my tu mamy? Mamy kolejne jajko. I co w tym kolejnym jajku jest? Proszę bardzo, mamy Rosę i mamy... Uuu, jestem ciekawy, czy uda nam się wydropić jakąś legendę może? No, Rosa, kto by się spodziewał. Ile ona ma mnożnika? dwa biliony. I zobaczcie w ogóle, jaka jest giga tutaj, y, różnica pomiędzy Rosą, która jest basiciem, a Rico. Dobra, sobie otwórzmy w sumie tych jajek kilka, jak już tu jesteśmy.
Mamy kiełka. Kiełka, który nazywa się kiełkowanie i to jest Mythic. A, Mythic, na którego było trzydzieści procent szans, więc w sumie sporo. No nic, kolejne jajko otwieramy, proszę bardzo. No i dajmy najlepsze. Zobaczcie, tak to wygląda. Nie no, wygląda to naprawdę bardzo fajnie. <clears throat> No i co? Otwieramy sobie kolejny tutaj krainę. Słuchajcie, jak widzicie, idzie nam naprawdę fajnie. Dajcie mi znać w ogóle w komentarzach, czy chcecie, żebym kontynuował maraton z tej gry, bo robi się swego rodzaju maraton. Mamy pocztowy. Czemu pocztowy? Okej, to jest jakiś silver zapewne. Silver Shelly, tak. I one mają mnożnik a, trzysta pięćdziesiąt bilionów, czyli w zasadzie niepotrzebnie tam to otwierałem. Dobra, pozbierajmy sobie trochę tych monetek. Słuchajcie, moje pytanie było takie, czy chcecie, żebym zrobił maraton z tej gry, czyli na przykład odcinki codziennie albo prawie codziennie, do momentu, aż nie będziemy, nie wiem, pierwsi w tabeli, jeżeli chodzi o tę grę, bo słuchajcie, tu jest naprawdę spora możliwość, żeby właśnie tutaj jakąś topkę osiągnąć. W ogóle zobaczcie, taki Star Park na samym końcu. Zobaczymy, czy nam się <clears throat> uda go tu ogarnąć. Przy okazji, przepraszam za a, jakiś mój kaszel i chrypka, ale słuchajcie, ostatnio mnie naprawdę alergia potężnie męczy, więc nagrywam to dosłownie na wpół, <laughs> na, na wpół tutaj możliwości, jeżeli chodzi o, o moje gardło. Tak więc wybaczcie mi. A co? Otwieram sobie kolejne rzeczy. Daryl Srebro. Ile ten Daryl Srebro ma? U, tu już się zaczynają mnożniki zbliżone do tej Piper Mari, Marirosy? Mariposy. I on jest nawet lepszy od niej. Okej, spoko. Czy to są już pety lepsze niż ten, który kupiłem za Robux? To ciekawe. O, brak monetek? A nie, już myślałem, dobra. No i mamy tutaj, o, mamy maszynkę do goldu. Swoją drogą dość późno na takim etapie. Dobra, i możemy co? Aha, możemy te srebrne, dziesięć srebrnych na jednego złotego. Całkiem ciekawe, więc opłaca się tam te pety dusić. W sensie dusić, no, dropić, no, wiecie o co chodzi. Mamy co? Mamy epika. Weźmy sobie jeszcze jednego. Epic, a to była Bibi. Srebrna Bibi. No dobra. Powiem wam szczerze, że te srebrne brawlery wyglądają no brzydko. Tak powiem wam szczerze. Uuu, za mało monet. pięćdziesiąt sześć D E. No dobra, sobie pozbierajmy troszeczkę. Ile to jest? Czy to jest powyżej tysiąca, czy, czy ile? Czy to już oznacza, że mamy aktualnie maksimum naszych możliwości? Zaraz się okaże wszystko. Weźmy sobie, dozbierajmy trochę tych coiników, bo czemu by nie? Dobra. Ej, ta gra jest taka bardzo pocieszna, mus-, muszę przyznać. Naprawdę jest taka, no nie wiem, no fajna jest. Giga mi się podoba, powiem wam szczerze. Dobra. I mamy jeden D E, ok, czyli to jest pięćdziesiąt sześć, no to całkiem sporo. Myślę, że nie będziemy na odcinku tutaj tego zbierali, żeby was nie zanudzać. Natomiast sobie zrobimy opening, em, tych tutaj skrzyneczek, w zasadzie tego jajka. Y, Autohatch kosztuje? Chyba tak, chyba jest za Robuxy, <clears throat> z tego co widzę.
Um, albo nie działa. Po prostu. To jedno z dwóch. Sprawdzimy sobie sklepik. Sprawdzamy. Tak, Auto Hatch sto dziewięćdziesiąt dziewięć robuxów, natomiast ho, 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 potrójny hatch też sto dziewięćdziesiąt dziewięć robuxów. Uważam, że to jest cena dość uczciwa. Ja w swojej grze miałem bardzo drogie te um, Game Passy, więc tutaj twórca no całkiem fajnie się zachował, uważam. Okej, srebrna Bibi. Może jej otworzymy wystarczająco tyle, żeby zrobić z niej golda. Zaraz to się okaże. Dobra. Jak widzicie, te jajka są gigatanie, bo praktycznie... Czemu ja mam auto-delete'a? O, niechcący chyba... O, kliknęło mi się na tego srebrnego Leona. Dobra, czy ja mam wystarczająco dużo, żeby przerobić je? Zaraz się okaże wszystko. Jak widzicie już tutaj mój... Okay, dziesięć srebrnych zadymiarzy. Mi brakują trzy, trzy Bibi, żeby zrobić z nich silvera, więc no za chwilę to zrobimy, bo czemu by nie? Proszę bardzo. Srebrny kiełek. No teraz jak na złość... Um, teraz jak na złość nie będę miał tego, tych, tych Bibi. O, jeszcze jedna. Zobaczymy, jak, czy będzie duża różnica. Teraz ciebie nie chcę, gościu. O, mamy to. Mamy dziesięć srebrnych Bibi. No i sprawdźmy sobie w tej złotej maszynie. Proszę bardzo. Um, aha. Nie możemy nic z tym zrobić. Jak widzicie, mamy raz, dwa, trzy, cztery, nie no, mamy dziesięć jak byk. No ale nie możemy nic zrobić. To nie działa. Ta gra, jak widzicie, nie jest doskonała. Chyba że, nie wiem, może muszę ją wyrzucić z ekwipunku. Zobaczymy. Weźmy ją sobie, ściągnijmy i może teraz. No niestety nie. No, nie działa, jak widzicie. Ale no nic, nic nie szkodzi, słuchajcie. Dajcie mi znać w komentarzach, czy chcecie kolejną część tej serii. Jeśli tak, to pojawi się ona już niebawem. Tak więc oglądajcie, subskrybujcie, lajkujcie i widzimy się w kolejnym odcinku. Dzięki za uwagę, cześć!